Pociągiem do Łodzi będzie można dojechać bez problemu, punktualnie, wygodnie. O tym Państwu opowiemy za chwilę. Kłaniamy się w wyjątkowym miejscu na wyjątkowym spotkaniu.
Że zakładam, a nie zdejmuję.
Przede wszystkim znajdujemy się tutaj ze względu na to, że Łódź jest już w, w ostatnim kulminacyjnym momencie, w którym to już za dwa tygodnie, trzynastego października, i wierzymy w to, że trzynastka dla Łodzi będzie szczęśliwa. E, Także trzynastego października dowiemy się, które miasta dostaną się na tak zwaną listę skróconą. Dlaczego Łódź? No, przede wszystkim e, gigantyczny potencjał łódzki, co widać e, na wszystkich imprezach, festiwalach, które są w Łodzi organizowane. E, cały projekt Łódź Europejska Stolica Kultury powstał oddolnie e, i jest naprawdę wyjątkowy na mapie wszystkich innych pozostałych dziesięciu kandydatów w Polsce. Powstał e, wśród organizacji pozarządowych, z inicjatywy ludzi, z inicjatywy e, środowiska kulturalnego w Łodzi. Atutów jest oczywiście dużo więcej. Przede wszystkim chcemy stworzyć w Łodzi prawdziwą rewolucję. Rewolucję wyobraźni. Rewolucję, która zaczyna się właśnie tutaj. Zaczyna się od zmian mentalnych poprzez zmiany kulturalne, zmiany infrastruktury, zmiany we wszystkich możliwych dziedzinach naszego życia. Łódź potrzebuje wielkiej rewolucji. Właśnie zaczynamy od, od rewolucji wyobraźni.
Wszystko po to, aby te osiągnięcia kulturalne, aby ten bogaty program kulturalny naszych instytucji, aby te wspaniałe festiwale mogły być podziwiane przez wszystkich tych, którzy zechcą z całej Polski, z Warszawy przyjechać do Łodzi i oklaskiwać naszych wspaniałych artystów, podziwiać nasze osiągnięcia. Jestem głęboko przekonany, że to w znaczący sposób się przyczyni do tego, że Łódź będzie europejską stolicą kultury w dwa tysiące szesnastym roku.
Łódź jest miastem, które ma historię świadczącą o tym, iż w Łodzi można było znaleźć przygodę, przyjaciół. A teraz chcemy wszystkich w Polsce przekonać, że warto wpaść do Łodzi, warto wsiąść do pociągu, który przywiezie do Łodzi miasta kultury. Na razie to będzie specjalny pociąg, a już niedługo rozpoczniemy budowę kolei dużych prędkości. Wówczas będzie jeszcze szybciej.
Ja liczę przede wszystkim na jedno, na sprawiedliwe rozstrzygnięcie jury.
Jeżeli ono będzie sprawiedliwe, to ja wiem, kto może wygrać. Może wyłącznie wygrać miasto, które jest stolicą nie tylko polskiego filmu, może wyłącznie wygrać miasto, w którym są najpiękniejsze zabytki secesji, może wyłącznie wygrać miasto, które pokazuje, że kultura jest żywą, że jest coś takiego jak sztuka nowoczesna w pięknym muzeum w Łodzi, że może wyłącznie wygrać miasto, które potrafi dbać nie tylko o zabytki, ale tworzyć całkowicie nowy rynek historyczny miasta, którego nie było.
Jeżeli za mojej kadencji będziemy wchodzić do euro, to będziemy musieli drukować polskie monety, znaczy bić polskie monety i z pewnymi motywami banknoty euro. Zadbam o to, żeby tam były jakieś łódzkie motywy.
Pan minister Kwiatkowski wierzy w sprawiedliwe rozstrzygnięcie jury, a ja wierzę w kulturalne rozstrzygnięcie jury i jestem przekonana, że w tym kulturalnym rozstrzygnięciu jury Łódź się zmieści. W dziewiętnastym wieku Łódź powstawała jako wręcz wzorcowe miasto europejskie. No słuchajcie, naprawdę w dwudziestym pierwszym pora, by stało się wzorcowym miastem kultury europejskiej. I wierzę, że tak się dokładnie stanie.
Reprezentanci Łodzi, siła Łodzi podpiszą list poparcia Łodzi w staraniach o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Tak, panie ministrze, to jest właśnie ten list, mamy przygotowane mazaki. I bardzo poprosimy, żeby państwo zechcieli się podpisać. To jest dla nas niezmiernie ważny list. Mając podpisy wszystkich państwa, jestem przekonana, że to będzie bardzo silny atut.
dziewięć jeden pięćset czternaście, gotów do odjazdu. Bezpiecznie. Kłaniam się. Bezpiecznie.